Małe postscriptum. Dzięki przelotce z RGB na VGA, przewodem VGA, tu nie będzie widać, ale przewód jest podłączony bezpośrednio do telewizora, czyli telewizor obsługuje sygnał 15 kHz z Amigi, plus dźwięk też tak samo wchodzi sobie do telewizora, czyli w tej chwili w ogóle nieużyty jest OSSC. Jest ustawiony w tryb gry, czyli input lag jest zmniejszony, także no efekt jest taki, że bez OSSC można sobie grać bez input laga na telewizorze, wystarczyła sama przelotka. No tak to wygląda w tej chwili. Zobaczę co dalej. Co dalej, znaczy myślę, że ten OSSC jest bardzo dobrym urządzeniem, tylko potrzebny po prostu będzie inny wyświetlacz. Ja jeszcze może jak znajdę siły, to popróbuję jeszcze raz z monitorem, może z dużym telewizorem, jeszcze 4K przy tych ustawieniach, które dostałem od kolegi po wejściu VGA, także jeszcze zobaczymy. Teraz w tej chwili widzę, że obraz jest troszeczkę, ma takie pionowe linie, no ale właśnie od tego tutaj są te filtry, żeby je przestawiać. I one przy OSSC były, w tej pozycji były dobre. No ale teraz trzeba będzie chyba, spróbujemy jedyneczkę też do góry. Trochę się zmniejszyły. Prawdopodobnie trzeba będzie ustawić troszkę inaczej. Teraz są większe. Zobaczymy jeszcze w tej konfiguracji. Jeśli tutaj ustawimy mniej. O tak, nie, są zakłócenia. A zobaczymy ten przełącznik, co nam da. O, chyba jest troszkę lepszy obraz. Jeszcze zobaczę tutaj z tą jedyneczką przełączoną. Nie. Także jak widać, tak to jest po prostu z retro, że trzeba robić mnóstwo różnych eksperymentów. Jeszcze może tutaj uda mi się trochę obraz poprawić za pomocą telewizora samego. Może za duża ostrość w tej chwili jest, za duży kontrast, dlatego trochę świecą świeci ta czcionka. Trzeba po prostu pewnie by było zmniejszyć.
Tutaj kontrast. Delikatnie. Być może. A ostrość jest na plus 10, no to jest za dużo. O. Chyba coś takiego by było. 7, 6, 7 ustawienie. Tak. Tutaj w zaawansowanych kontrast aktywny. No myślę, że no dobra. Mamy tak. No i input laga nie ma na tym wejściu po VGA do telewizora. No, spróbuję to pokazać. Znaczy, no, dla mnie jest komfortowo. Także tak, no, telewizor odbiera sygnał 15 kHz z Amigi dzięki tej przelotce poprzez kabel VGA, także na tyle takie właśnie może troszkę obraz jest gorszy niż przez OSSC w podwójnym mnożniku linii. No cóż, no, na razie tyle. No. Dziękuję <laughs> za cierpliwość. Przepraszam za takie długie filmy. Gdzieś tam no, frustracja bierze górę, że no, koszty są spore tutaj różnych rozwiązań. A myślę, że tak podsumowując już ten etap, może jeszcze <laughs> zrobię coś tam na innych monitorach, ale podsumowując to, co do tej pory, to myślę, że generalnie chyba będę zmierzał jednak w kierunku tych hybrydowych rozwiązań, to znaczy komputerów, które mają właśnie FPGA, tak jak będzie niedługo RM800XL, które tutaj zastąpi, chociaż tego nigdy nie sprzedam, mojego Atari, ono zawsze będzie, to pierwszy mój komputer, także to już będzie ze mną na zawsze do końca. No ale być może Amiga, kiedy pojawi się Maxi, może właśnie po to, żeby mieć dobry obraz, żeby nie trzeba było tych wszystkich trudności, tych mnóstwa kabli różnych. Może Commodorek też się pojawi w wersji takiej lepszej, może od Larka, może C64 Maxi. No Amiga Maxi, zobaczymy jaka będzie, bo jeśli to będzie w obudowie 500, no to ona jest no, taka duża, to nie wiem czy bo mini to mi się akurat trochę nie podobają te obudowy, ale jak będzie Maxi ładna, no najlepiej jakby była w obudowie 1200, to by było luksus, to by było super.
No dobra, no po to jest hobby, żeby ciągle coś zmieniać, coś kombinować. Także widzicie, no, namęczyłem się parę dni z OSSC. Uzyskałem tutaj na tym telewizorze tylko mnożnik razy 2, gdzie to jest sensowny obraz, normalny taki amigowy. Natomiast okazuje się, że zwykłym kablem VGA można było podłączyć do telewizora, uzyskując niezły obraz, zerowy input lag. Także no <laughs> po nitce do kłębka, no zobaczymy, co dalej. Także dziękuję Wam jeszcze raz za cierpliwość i tyle. Do następnego. Na razie, hej.